Czy twój bloczek można skraftować?
Oj, nie można go skraftować.
Nie można? O, to można, to można. Ej, kurde, ty dobre wybrałeś, tu prawie nic nie można skraftować. To, to, to i tyle tylko. Myślałem, że to lepsze pytanie.
Jaki bambik.
Dawaj teraz ty.
Czy twój bloczek jest w normalnym świecie?
No chyba tak, chyba może być.
Chyba może być.
Kurde, no to ciężkie pytanie, ale no chyba tak.
Dobra, na pewno nie ma barrier bloka. Tego, tego i tego.
To jakie słabe pytanie, co ty zadałeś?
Dobra, słabe, nie słabe.
Właśnie bardzo słabe. To patrz teraz to. Dobra, wiem, wiem, wiem. Czy twój bloczek jest jakoś związany z naturą? A?
Nie jest.
Nie jest? O, dobra.
Nie.
To, to na pewno mi odpada, to mi odpada, to mi odpada. No i chyba tyle, dobra, robię cię jak nowa jakiegoś.
Nie, no tobie zostało tak mało?
No.
Dobra, ja mam najlepsze pytanie na świecie.
No.
Czy twój bloczek jest związany z drewnem?
O kurde, no jest związany z drewnem, no.
Jest? Dobra, to patrz to. Pyk, pyk, tutaj, tu, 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 pyk i pyk.
Ej, no ci prawie wszystko odpada. Ej, cztery ci zostały, co?
Cztery mam tylko.
Dobra, to ja mam ciężkie pytanie. Czy twój bloczek można normalnie wykopać?
Nie można go wykopać.
Nie można? O, dobra, to to wszystko mi odpada, cyk, cyk, cyk.
Nie.
Dobra, mam cztery, tak samo jak ty.
Kurde. Czy twój bloczek używa się do budowania?
No chyba nie, nikt go chyba do budowania nie używa.
Chyba nie. Czyli to i to. I dwa tylko.
Yy, no dobra, dobra, niech będzie. Dobra, ja mam przeczucie, na raz. Czy twój bloczek to bedrock? Napisz procent baterii w komentarzu i zostaw suba.